30 maj 2017 rok. Szczecin. Cały dzień w miarę było czyste niebo. 18:30 jest teraz. I zaczynają panowie opryski, więc jutro na pewno pogody nie będzie. Nie wiem, czy tu widać, ale z końcówek skrzydeł z białego, nieoznakowanego samolotu wypuszczane są chemiczne smugi. Z lotek z tyłu i ze skrzydeł z przodu. Biała, duża cysterna. Bardzo fajnie widać przez całe niebo. Tutaj jeszcze jest widoczne słonko, nie za mgłą, bo było słonecznie dzisiaj. I już zaczynają wieczorkiem pryskać, także na jutro jest gwarantowane zapylone niebo chemią.